Małżonkowie twierdzą, że mają sześć tysięcy dolarów.
Here you go.
To wszystko?
Any more money anywhere else?
Macie więcej gotówki? Nie. Davis sprawdza portfele podróżnych. Cieszy go, że nie złamali prawa.
You can take all your belongings. You guys have a good trip, okay?
Proszę zabrać rzeczy. Udanej podróży. Teraz skontroluję młodszą z sióstr.
Ma'am, please come over here and present your money.
Proszę podejść i okazać gotówkę.
Present all the money.
Kobieta nie zgłosiła, że przewozi więcej niż dziesięć tysięcy dolarów.
All right, just let me verify, guys. I'll get you guys in one, okay?
Sprawdzę to i możecie iść. Jeśli pieniędzy będzie więcej, mogą zostać skonfiskowane.
It was eleven thousand.
jedenaście tysięcy.
eleven thousand. Hey, could you just check this so we can get it quicker?
Sprawdź to, pójdzie szybciej.
Can you just check this one? Yeah.
Kobieta ma w portfelu jedenaście tysięcy dolarów, więc złamała przepisy. Davis i Najjar sprawdzą, czy w bagażach jest więcej gotówki.
This is my jewelry.
To moja biżuteria.
Um, what is this?
A to co? Nie wiem, wzięłam z całą resztą. Do torebki włożono dwie koperty wypchane gotówką.
How much is this?
Ile tego jest?
We have a wedding to go.
Będziemy mieli wesele, to prezent dla syna, dostanie pieniądze po ślubie.
Uh, my son gift from my family. He got married.
Kobieta twierdzi, że to prezent ślubny. Pieniądze pochodzą od krewnych, którzy nie mogą przyjechać na uroczystość. To trzysta dolarów, co razem daje jedenaście tysięcy trzysta. Davis zdecyduje, czy skonfiskować pieniądze.
So she had more money all over the place in different bags.
Znalazłem więcej gotówki pochowanej w różnych bagażach.
They said they knew they had to report the money, but they didn't know how to properly report the money.
Wiedzieli, że trzeba to zgłosić, ale nie ustalili komu.
We don't take so much.
Yeah.
It's just a wedding family.
Zazwyczaj nie wozimy tyle pieniędzy, to
Right, right, right. I understand.
Gift and everything.
tylko na ślub każdy coś dorzucił. Kobieta nigdy dotąd nie naruszyła przepisów. Celnik uznał, że wystarczy pouczenie.
You guys are good to go.
To wszystko, dziękuję.
Thank you.
Złamanie zasad zostanie odnotowane. Podróżna musi dostosować się do nich w przyszłości. Jeśli tego nie zrobi, zapłaci grzywnę.
Yep, I'll take this. I'm gonna file this, and you guys will be on your way.
Wypełnię to i możecie ruszać.